Arcybiskup Jędraszewski, powinniśmy dziękować Bogu za prezesa Kaczyńskiego. Arcybiskup Marek Jędraszewski, powinniśmy dziękować Bogu za życie prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Jako wspólnota Kościoła żyjąca nauką Chrystusa mamy prawo, by dziękować za to życie świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, pierwszego prezesa Jarosława Kaczyńskiego w kategoriach ludu Bożego, który cieszy się, że w nim od tylu lat żyją takie osoby, powiedział w homilii arcybiskup Marek Jędraszewski. Metropolita odprawił mszę świętą na Wawelu w siedemdziesiąt dwa rocznicę urodzin braci Kaczyńskich. Prezes PiS Jarosław Kaczyński, premier Mateusz Morawiecki oraz Marta Kaczyńska z rodziną wzięli w piątek udział w mszy świętego odprawionej w katedrze na Wawelu w siedemdziesiąt dwa urodziny Lecha i Jarosława Kaczyńskich. Dzień ten zbiegł się z miesięcznicą pogrzebu pary prezydenckiej. To nasz obowiązek podczas mszy świętego. Modlono się za wszystkie ofiary katastrofy smoleńskiej. Metropolita krakowski podziękował także za dar życia prezesa PiS Jarosława Kaczyńskiego. To wątek bardzo osobisty, ale jako wspólnota Kościoła żyjąca nauką Chrystusa mamy prawo, by dziękować za to życie świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, pierwszego prezesa Jarosława Kaczyńskiego w kategoriach ludu Bożego, który cieszy się, że w nim od tylu lat żyją takie osoby. To nasz obowiązek dziękować Panu Bogu za nich, mówił arcybiskup Jędraszewski. Podkreślił konieczność dziękowania za dar ich życia dla Polski. W homilii zaznaczył też, że urodziny profesor Lecha Kaczyńskiego, prezydenta R P pierwszego prezesa Jarosława Kaczyńskiego przeżywamy na Wawelu, w cieniu smoleńskiej tragedii. Ale wszyscy, a na pewno pan prezes dziękują Panu Bogu za dar jego matki świętej pamięci Jadwigi z domu Jasiewicz, harcerki, członka Szarych Szeregów, za to, że była matką, mówił arcybiskup Jędraszewski. Po mszy prezes Jarosław Kaczyński, Marta Kaczyńska, premier Mateusz Morawiecki i towarzyszący im politycy modlili się przy grobie pary prezydenckiej. W piątkowej uroczystości brali udział między innymi szef prezydenckiego Biura Polityki Międzynarodowej Krzysztof Szczerski, europoseł Beata Szydło, minister aktywów państwowych Jacek Sasin, szef M O N Mariusz Błaszczak, minister rodziny i polityki społecznej Marlena Maląg, minister zdrowia Andrzej Niedzielski, minister infrastruktury Andrzej Adamczyk, wiceminister sprawiedliwości Michał Wójcik, wicemarszałek Sejmu Ryszard Terlecki, prezes Trybunału Konstytucyjnego Julia Przyłębska, pierwszy prezes T V P Jacek Kurski.